Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym horrorze na moim kanale. I dziś niestety nie będzie Halloween Part trzy z uwagi na to, że gra nadal się nie uruchamia. W tym momencie, gdzieś tutaj na ekranie zamieszczam wam kod błędu, który wyskakuje po próbie uruchomienia. Jeżeli znacie się na Unreal Engine, to możecie dać znaka, co zrobić w tej sytuacji, ponieważ naprawdę chciałbym nagrać ten part trzy, żeby zobaczyć, jak to wszystko się skończy. Więc jeśli umiesz pomóc widzu, to napisz koniecznie w komentarzu, o co może chodzić. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. A teraz przejdźmy do gry, którą przygotowałem na dzisiaj. Kolejny fangame i jest to gra z Jasonkiem. O co będzie chodziło i tak dalej, sprawdźmy. Hockey Mask Nightmare. Lecimy. Dobra, jesteśmy już w grze, jak widzicie mamy jakiś mały ogień. Tam jakieś e, zawiniątko e, wisi sobie, a z tyłu jest Jasonek. Dokładnie tak. Movement, W A S D i Shift, pewnie Shift od biegania, a reszta to po prostu chodzenie. Menu nie wygląda najlepiej, ale zobaczmy, może gierka odda. Nie jest robiona w Unreal Engine, a jest robiona na Unity, ale nieważne. Zobaczmy, o co będzie chodziło w gierce Hockey Mask Nightmare. Biegnie i on. Kogoś już dopadł. Mam nadzieję, że ja nie będę kolejny, chociaż na pewno jestem celem. Who screamed? I go check. Właśnie, musimy sprawdzić, kto, kto krzyczy. Where is everyone? Dobre pytanie. Gdzie są wszyscy? Hmm. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Gdzie mogli się podziać? Na pewno są w tym domku. Mogę tu wejść? Halo? Halo? Okej, nie mogę. No dobrze, w takim razie może przejdziemy sobie jakoś tyłami? Albo coś takiego. Nie mówcie mi, że mam się zapuszczać w ten las, czy co to w ogóle jest. Nie wiem. Tak, shiftem sobie biegam. Nie, tam to nawet nie pójdę. No dobrze, więc to wszystko musi się rozegrać tutaj, przy tym domku, przy tym aucie, ponieważ to tutaj już mnie wszystko <laughs> blokuje, że tak powiem. Więc ewidentnie muszę wejść do środka, ewentualnie, no nie wiem. Hmm. No dobra, no spróbujmy tutaj wejść. Ale widzę, że się nie da. Kompletnie się nie da wejść. To ciekawe. Bardzo ciekawe. Super gierka się zapowiada, widzowie. Tutaj, kurczę, nic nie ma. Ha. Halo, halo. O, tutaj już mogę iść. Dobrze. W takim razie chodźmy sobie tędy. No i zgłębmy tajemnicę. Gdzie są wszyscy? Czuję się trochę, jakbym grał w Slendera. Tak. O, jest jakaś chatka. Tam mamy ścieżkę. Jest chatka. Może najpierw ogarnijmy...
Dzień dobry! I have to run back, I'll hide in the house. Dobrze, w takim razie leci. O! O Jezu, jak on blisko już jest! Jasonek, słuchaj. Mordeczko moja kochana. Daj sobie spokój, okej? Chyba nie chce mi dać spokoju. Trudno, ukryjmy się w domu, ale czy naprawdę tędy sobie teraz przejdę? Nagle się to magi... O, magicznie się to otworzyło. Okej. Where all my things? Where is my phone? Jak można zostawić telefon, stary, w dzisiejszych czasach? You'll never send me the doctor note, Donald, but I don't need it anymore. It's good to see you here, Donald. O kim on mówi? Jaki Donald? No nie wiem. Jasonka widzę, że nie ma. No dobra, ale teraz co ja... Czemu ja to otworzyłem? Zamykaj to! Dobra. Dobra, nie wiem, po co ja to zrobiłem, ale najwyraźniej tak trzeba. Jasonek zniknął. Może to i lepiej. Idźmy w takim razie w kierunku I need to find the car key and get out of here. The key to the rest home, not far from the abandoned house. Dobrze. W takim razie poszukajmy sobie tych kluczy do auta. Jestem bardzo ciekaw, gdzie one będą. No pewnie w tym domku albo gdzieś tam w okolicy tego domku. Tylko pytanie, czy znowu tutaj wyskoczy mi Jasonek? No, być może nie. Być może nie. Zgłębmy tajemnicę tego domku. Czy tu jest jakiś Jason? Nie wydaje mi się. Póki co jest cicho. Bardzo cicho. Okej, zobaczmy tutaj, czy coś jest. W szafeczkach, no kurde, nie mogę otwierać tych szafeczek. Największy problem. No ale dobrze, poszukajmy w takim razie tych kluczy. Tutaj pewnie ich nie będzie. Tak więc będę musiał iść w tą drugą stronę, tutaj. Tam faktycznie coś jest. Ja widzę jakiś chyba znowu... Chciałem powiedzieć dach. Co to za naleśniczek? Is this one of my friends? Oh no! Nie wiem, to jest jakiś naleśniczek z truskawkami, imo. Kurde, słabo, bardzo słabo. Co to się zbagowało? O! Witam kolegę. Mogę to zamknąć? Dobra, najpierw sobie może przeeksplorujmy jeszcze, co my tu mamy. Jak wiecie, obejdźmy to może naokoło. Co z tego, że już otworzyłem tam drzwi i tak dalej. Trudno. Ale może znajdę tutaj kluczyki. No nie. Tych kluczyków tutaj nie ma. Ewidentnie. Czyli muszę zejść na dół do Jasonka. No chyba nie ma już innego wyjścia w takim razie. Dobrze. Dobrze, chodźmy tu. Chodźmy tu i zmierzmy się z Jasonkiem.
Nie widzisz mnie? Nie widzisz mnie? Dobra, zauważył mnie. To jest wszystko? Powiem wam tak. Ciężko teraz o dobrą fanowską grę, moi drodzy. Bardzo ciężko. Bardzo ciężko. Są kluczyki, zgarnąłem i teraz mogę uciekać. Dobra, Jasonek, teraz to wiesz, co ty mi możesz? Patrz, możesz sobie naleśniczka zjeść. Zjedz sobie naleśniczka, stary. Dla zdrowotności, a ja uciekam stąd. Totalnie stąd uciekam. Hockey Mask Nightmare. Nightmare to jest ta gra, a nie Jasonek. Jak on biegnie w ogóle, czy idzie? Mówię takim szybszym krokiem. O mój Boże, moi drodzy. Czy wy się chociaż raz przestraszyliście w tych naszych horror time'ach październikowych? Bo ja chyba nie. Ładuj, ładuj, ładuj furę. Bardzo szybki materiał, moi drodzy. <laughs> Co to było? W każdym razie, słuchajcie, nawet nie wiecie, jak ciężko o fanowską grę, która by nawiązywała do postaci Mister Xowych, tudzież po prostu postaci z całego tego horrorowego świata. Freddy Krueger, Jason, Michael Myers, Leatherface, Chucky, nie wiem, Pennywise. No nie ma, naprawdę jest bardzo ciężko znaleźć takie gierki. Znalazłem tą grę z Jasonem, mówię sobie, dobra, sprawdźmy to. Ach, masakra, ale przynajmniej zobaczyliście, że istnieje taka gierka i czy warto w nią zagrać? Odpowiedzcie sobie sami. Chętnie bym zagrał jeszcze w tego Halloweena z Michaelem, ale no niestety, jak widzicie sami, nie mogę tego kompletnie uruchomić. W każdym razie, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Jeżeli znacie jakieś inne horrory, fangame'y, to piszcie koniecznie w komentarzach. Przechodziłem ich naprawdę wiele. Playlistę Horror Time'u macie w opisie, więc zerknijcie sobie, które gry już nagrywałem. Nagrywałem kilka gierek z Michaelem, nagrywałem gierki z Leatherface'em. Brakuje mi gierki z Freddym Kruegerem, z Pennywise'em, z kim jeszcze może, nie wiem, z Pinheadem może, nie wiem kto tam jeszcze, z Jigsawem na przykład też, jak coś znacie. Podsyłajcie, będzie mi bardzo miło. Moi drodzy, dziękuję wam za obejrzenie tego cudownego horrora w ramach Horror Time'u. Em, No i jeżeli wam się podobało, to like, zostawcie komentarz, co o tym sądzicie i przede wszystkim, czy znacie rozwiązanie, jak naprawić e, Halloween Part trzy i czy znacie jakąś fajną gierkę jeszcze do ogrania. Tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć.